Czyli lampa błyskowa w plenerze i zrobimy bez lampy i z lampą, żebyście zobaczyli, jaka jest różnica. Pierwsze zdjęcie bez lampy, wyłączony nadajnik przy szybie. Ok, wychodzi bardzo fajnie. Włączmy sobie teraz lampę. Popatrz jeszcze tak jakby do przodu. Perfekt. Mamy teraz zdjęcia z lampą błyskową i zobaczmy, jeszcze nam się zgrywają, ale możemy zobaczyć już efekty użycia lampy. Bardzo delikatny błysk, 1/256 sekundy mocy, przepraszam. Także to jest bardzo, bardzo niewielki błysk, a wprowadza naprawdę dużą, dużą zmianę na zdjęciach. Zdjęcia bez dwóch zdań wyglądają dużo bardziej trójwymiarowo. Dlatego namawiam Was, żebyście zaczęli błyskać i eksperymentować w plenerze, używać modyfikatorów, speedlightów, bawić się kreatywnie ze światłem i mieszać światło dzienne z światłem sztucznym, czyli błyskowym. Powodzenia i do zobaczenia już w kolejnych materiałach.